Cześć, z tej strony Dawid. Chciałbym dziś opowiedzieć Ci o rodzajach rowerów, o tym, jakie są między nimi różnice i jak je rozpoznać. No to co? Zaczynamy! Wyróżniamy wiele rodzajów rowerów. Najbardziej popularne spośród nich są to rowery szosowe, crossowe, rowery górskie, trekkingowe, jak i rowery miejskie. Nie można zapomnieć także o rowerach dla najmłodszych. Każdy z tych rowerów może być wspomagany elektrycznie. Najpopularniejsze w miastach są oczywiście rowery miejskie. I taki przykład tutaj mamy przed sobą. Jest to rower generalnie bardzo prosty w swojej konstrukcji i ma nas on w bezpieczny i wygodny sposób przemieścić z punktu A do punktu B. Cechy charakterystyczne dla takiego roweru to chociażby amortyzowane siodło, wygodna, wyprostowana pozycja, dzięki której nie męczymy się podczas jazdy. Prezentowany tutaj model Indiana Moena posiada siedmiobiegowe przerzutki firmy Shimano Nexus oraz dwa niezależne hamulce. Warto podkreślić, że jest to hamulec ręczny oraz tylny hamulec typu kontra. Inną kategorią rowerów są rowery trekkingowe. Są one powiązane z rowerami miejskimi, jednak nadają się zdecydowanie na dłuższe wyprawy. Są one mocniejszej konstrukcji i mają wiele innych dodatkowych elementów. Pojawia się tutaj amortyzacja, co znacznie zwiększa komfort naszego podróżowania. Prezentowany tutaj amortyzator posiada regulację i blokadę działania. Jeśli chodzi o samą konstrukcję, jest ona zdecydowanie mocniejsza, tak aby wytrzymała trudy dłuższej podróży i aby można było zamontować chociażby sakwy podróżne. Bardzo ciekawie rozwiązany jest tutaj system oświetlenia, który poprzez piastę przedniego koła, gdy wprawiamy rower w ruch, oświetla nam drogę przed nami, jak i za nami. O czym jeszcze należy wspomnieć, to dwie rzeczy. Osłona łańcucha zabezpiecza nas przed ubrudzeniem sobie nogawki. Drugą ważną rzeczą jest amortyzowana sztyca dla lepszego komfortu. Przechodzimy do rowerów crossowych. Są one spokrewnione z rowerami trekkingowymi, posiadają jednak znacznie mniej wyposażenia dodatkowego, dzięki czemu są lżejsze. Z kolei w stosunku do rowerów miejskich posiadają znacznie mocniejsze komponenty. Posiada on także amortyzator z przodu z możliwością zablokowania oraz gładkie, ale pozwalające zjechać z utwardzonych nawierzchni opony.
Przyszła wreszcie kolej na rowery górskie, które, nie ukrywam, są moją ulubioną kategorią rowerów, dlatego że uważam, że są najmocniejsze i najbardziej uniwersalne, jeśli chodzi o jazdę na rowerze. To, co cechuje rowery górskie, to zdecydowanie grubsze opony, które pozwalają wjeżdżać nam w znacznie trudniejszy teren oraz mocniejsza i lepiej skonfigurowana grupa przełożeń. W przypadku tego modelu Indiana mamy do czynienia z Shimano Deore w konfiguracji dwa razy dziesięć. Pozycja na rowerze górskim jest znacznie bardziej pochylona. Warto wspomnieć, że w przypadku akurat tego modelu Indiana posiadamy manetkę blokującą i odblokowującą amortyzator przedni. W przypadku tego modelu roweru posiadamy amortyzator RockShox Judy, który jest naprawdę wysokiej półki. Warto wspomnieć, że prezentowany tutaj model górski, jak i model crossowy i trekkingowy posiadają wewnętrzne prowadzenie linek. Z drugiej strony barykady mamy świat rowerów szosowych i jest to zupełnie inna bajka. Rowery szosowe cechują się bardzo wąskimi, szybkimi oponami, zupełnie inną kierownicą typu baranek i bardzo lekką konstrukcją. Prezentowany tu model BOTTECCHIA posiada grupę przerzutek Campagnolo oraz korbę firmy F S O. Warto dodać, że prezentowany tutaj model posiada karbonowy widelec, co znacznie obniża wagę roweru i tłumi nierówności na drodze oraz rower ten występuje w konfiguracji dwa razy dziesięć, jeśli chodzi o biegi. A jeśli zastanawiacie się, dlaczego ten konkretny egzemplarz nie ma zamontowanych pedałów, odpowiedź jest prosta. Zazwyczaj montujemy swoje wpinane pedała typu S P D bądź S P D S L, które można oczywiście dokupić. Nie możemy oczywiście zapomnieć o rowerach dla najmłodszych. Prezentowany tutaj rower biegowy pozwala wejść w świat rowerów tym najmłodszym dzieciom. Kolejna propozycja to rower z odkręcanymi bocznymi kółkami, dzięki którym dziecko czuje się bezpieczniej w trakcie nauki jazdy. Ostatnią propozycją jest rower dla nieco starszych dzieci, który posiada już dwadzieścia jeden biegów i jest tak naprawdę pełnoprawnym rowerem górskim. Ostatnią z prezentowanych dzisiaj grup rowerów są rowery elektryczne. Trzeba powiedzieć, że w zasadzie każdy rower może być wspomagany silnikiem elektrycznym. Dla kogo przeznaczone są rowery elektryczne? Otóż dla wielu grup osób. Przykładem mogą być osoby po kontuzjach, powracające do zdrowia lub te, które posiadają po prostu słabszą kondycję. Kolejną grupą odbiorców mogą być osoby, które chcą wykorzystać swoje siły w dłuższym okresie czasu, to znaczy silnik elektryczny będzie wspomagał ich w przejechaniu dłuższej trasy. Wspomaganie elektryczne w rowerze jest również ciekawą opcją dla osób, które chcą doścignąć osoby doświadczone w jeździe o znacznie lepszej kondycji.
Jeśli natomiast dojeżdżasz do pracy swoim rowerem, to pamiętaj, że rower elektryczny zaoszczędzi Ci trochę sił do pracy. Prezentowane są tutaj trzy modele rowerów elektrycznych. Począwszy od najprostszego Indiana E-City, mamy tutaj do czynienia z silnikiem w pieście tylniego koła oraz sześciobiegową przekładnię. Oczywiście rower posiada wszelkie wyposażenie do tego, aby móc wygodnie go użytkować, takie jak podnóżka, oświetlenie czy uchwyt na bagaże. Trochę bardziej rozbudowanym modelem jest rower Indiana E trzy tysiące. Jest to model o zdecydowanie bardziej górskiej specyfikacji. Posiada grubsze opony, większą ilość biegów i jest generalnie znacznie mocniejszy. Na uwagę zasługuje fakt, iż akumulator w tym rowerze ułożony jest centralnie, natomiast silnik znajduje się nadal w pieście tylniej. Warto również wspomnieć, że rower ten na maksymalnie naładowanej baterii może przejechać aż siedemdziesiąt kilometrów. Z kolei najbardziej zaawansowanym spośród naszych rowerów elektrycznych jest rower Atala B-Easy. W przypadku tego modelu akumulator pozwala na przejechanie nam między dziewięćdziesiąt a sto kilometrów na jednym pełnym naładowaniu. Warto dodać, że rower ten posiada amortyzator, tak samo jak wcześniej prezentowany model E trzy tysiące. Atala to najsolidniejszy rower, jaki dzisiaj prezentujemy. Z ciekawostek posiada regulowany mostek, bardzo mocny bagażnik, który pozwala przewieźć bagaż o łącznej wadze aż dwudziestu dwóch kilogramów oraz bardzo czytelny wyświetlacz w tym rowerze daje nam możliwość odczytu prędkości, stanu naładowania akumulatora oraz zmiany trybu wspomagania. Silnik marki Bosch daje nam tutaj możliwość wspomagania w czterech trybach. Jest to Eco, Tour, Sport oraz Turbo. Poznaliśmy dzisiaj wiele rodzajów rowerów. O tym, jaki rower jest dla Ciebie odpowiedni, zadecydują Twoje preferencje. Warto jednak przed zakupem zapytać specjalisty o poradę, który rower będzie dla Ciebie najlepszy. Zapraszam Cię do naszych sklepów stacjonarnych oraz na stronę media expert kropka p l.